Dzień dobry kochani, dzień dobry gwiazdy, witajcie na kanale Lux and Happy. Zawsze zastanawiam się, co tu zrobić z tym mikrofonem, który kompletnie zaburza mi wszystko. Powinnam do niego ogarnąć taki mikroport. Słuchajcie, kotki mi tutaj przeszkadzają troszeczkę. Dzisiaj przychodzę do Was w biegu, bo bardzo chciałam nagrać tego vloga, ale ostatnio naprawdę jakoś mi to czasowo nie wychodzi, <laughs> żeby się zebrać, żeby wykroić pół godziny na to, żeby nagrać vloga, a dzień wcześniej wieczorem, żeby przygotować tematy. Dlatego tak może chaotycznie dzisiaj będzie, słuchajcie, ale będzie. Wiecie, że pracuję od półtora miesiąca, co sprawia, że naprawdę jest mi bardzo ciężko w tej chwili wykroić czas i bardziej vlogi staram się nagrywać weekendowo, żeby mieć właśnie materiał na poniedziałek i na czwartek, co w jakiś tam sposób mnie ogranicza, ale słuchajcie, nie można mieć wszystkiego, prawda? Bardzo się cieszę z nowej pracy i serdecznie Was namawiam do śledzenia profilu Partners International na Instagramie, bo tam działam, tam wrzucam bardzo dużo filmików, materiałów nieruchomościowych, ale nie o tym dzisiaj. Dzisiaj będzie o nowościach, które dostałam w ostatnim czasie, bo jest parę świetnych perełek, które myślę, że mogą Was zainteresować. To nie jest jakaś jedna konkretna współpraca, to będzie kilka produktów bardziej tak PR-owo, które otrzymałam, ale chcę Wam o nich opowiedzieć. Także kochani, po szybkim intro, w którym, uwaga, przyciszę muzykę, bo wiem, że niektórych uszy bolą, postaram się poprawiać. Lecimy z intro i zaraz będą nowości odzieżowe, makijażowe, coś tam jeszcze nawet jeszcze nie odpakowałam, <laughs> wszystkiego odpakujemy razem. Słuchajcie, lecimy z intro. Ok, kochani, zaczynamy od nowości odzieżowych. Mam na sobie sweter, o swetrze będzie innym razem, ale też go podlinkuję, bo jest boski. Mam na sobie spodnie, które otrzymałam ostatnio od marki TATUUM. Bardzo fajne joggery, wiecie, że ja lubię joggery. Mam jedwabne joggery w kolorze granatowym i czarnym, które noszę non-stop. Ale joggery to jest ten typ spodni, które chyba lubię najbardziej. Są luźne na górze, mają kieszenie, mają tutaj gumeczki, dzięki czemu wyglądają świetnie do botków, wyglądają świetnie do traperów, do botków na obcasach. Co więcej, te spodnie wyglądają również całkiem fajnie z tyłu. Ja bardzo lubię spodnie joggery, które mają właśnie dwie kieszenie na pośladkach. Nie lubię takich spodni, dlatego nie kupiłam tych jedwabnych spodni z H&M, które zresztą Wam polecałam, bo miały tylko jedną kieszonkę z prawej strony. Dla mnie to albo muszą mieć spodnie z tyłu takie zamarkowane dwie kieszonki symetrycznie, <laughs> albo po prostu dwie kieszonki zwyczajne. Tak jak te, one mają jeszcze sznureczek. Bardzo, bardzo fajne spodnie, polecam. Nie wiem, w ilu one są kolorach, nie pamiętam, ale na pewno Wam podlinkuję.
Z nowości jeszcze. I teraz uwaga, będę się tutaj, posłużę się filmikami, które nagrałam z Polą na zewnątrz. Posłużę się filmikami, w których prezentujemy razem dwie identyczne kurtki w dwóch różnych kolorach, tak naprawdę dosyć podobnych. Polikolor, kot miauczy, słyszycie? Jak on tam wściekł się. Trudno, wybaczcie. Muszę go ściszyć. Zwariował. Tak robi Hiko zawsze, kiedy chce, żeby Simba do niego przyszedł. Zamiast przyjść do Simby, to miauczy na cały dom, czasami również w nocy. Dobra, ale nie o tym, nie o tym. Wiecie już, że prezentowałam na moim Instagramie, jeśli śledzicie mnie na Instagramie, jeśli nie, to zapraszam serdecznie, że prezentuję tam bardzo często nowości i teraz prezentowałam dwie rewelacyjne kurtki puchowe od marki TATUUM. Pokażę Wam jedną, bo w drugiej Pola poszła do szkoły. Ona nie może się dosłownie odczepić od tej kurtki. Ustaliłyśmy wczoraj, że nie pójdzie w tej kurtce do szkoły <laughs> dzisiaj, żeby mogła nagrać, ale rano było tak, mamusia, po prostu muszę iść w tej kurtce, bo ją kocham. Mówię, dobra, idź. Opowiem widzom, więc wybaczcie, nie będzie kurtki Poli. Ona jest w kolorze ciemnym, morskim, takiego głębokiego turkusu. Zresztą najlepiej pokażę Wam ten kolor na filmie, który nagrałyśmy razem w świetle dziennym. A dziś na żywo pokażę Wam tylko kurtkę granatową. Ja sobie zamówiłam kolor granatowy. Nie wiem, czy tutaj teraz na tym filmie ten kolor będzie oddany w taki sposób, jaki powinien, ale najbardziej podobały mi się te, oprócz tego, że kurtka jest mięciutka, puchowa, leciutka, wspaniała, gruba, to bardzo mi się podobają te krótsze rękawy. One są gdzieś takie dotąd. I tutaj dalej jest rękawek. To wygląda trochę, jakbyśmy miały sweter pod kurtką z krótszym rękawem. Bardzo fajna. Mogłaby też ta kurtka być w wersji dłuższej, takiej do kolana. Myślę, że to by było też super. Myślę, że w tej chwili nie będę już tej kurtki zakładać, bo jest mi bardzo ciepło tutaj w domu, w sypialni. Ale idealnie sprawdzą się tutaj filmiki, które nagrałyśmy z Polą w weekend. I teraz jeszcze podsumowując, te kurtki są dostępne w kolorze granatowym, takim ciemnym, głębokim turkusie. Bardzo fajny kolor i w kolorze beżowym. Ja bardzo lubię granat, dlatego zdecydowałam się na granatową. Miałam ochotę na ten kolor, który wybrała Pola, ale pomyślałam, że on będzie lepszy dla Poli, będzie do niej bardziej pasował, więc podzieliłyśmy się. I teraz za każdym razem Pola mówi tak, ale mam piękne kurtki, ale moja ładniejsza. Mówię, no <laughs> życie, słuchajcie, ładniejsza córka, ładniejsza kurtka, no co mam powiedzieć. Dobra, to jest TATUUM. TATUUM mnie ostatnio zaskoczyło, ponieważ jakoś tak o tej marce zapomniałam.
Przez ostatnie lata w ogóle tam nie wchodziłam, do tego butiku w Galerii Mokotów, z uwagi na to, że miałam wrażenie, że te ich kolekcje się troszeczkę zestarzały. I odniosłam wrażenie teraz, że coś się zmienia, i że te designy zaczynają być coraz młodsze. Także zerknijcie na stronę, jest bardzo fajna nowa kolekcja, dużo takich azteckich wzorów. Ja widzę, że to jest bardzo modne w tej chwili, nie do końca to jest mój styl, ale kto wie, słuchajcie, czasem do pewnych trendów muszę troszeczkę dłużej dojrzeć. Pokażę Wam teraz nowości kosmetyczne, coś, co bardzo mi się sprawdza od dłuższego czasu, bo w tej paczce z Bobbi Brown była jedna sztuka takiego cienia w formie kredki. Przyniosę teraz wszystkie trzy, bo dwa z nich dostałam już wcześniej, a teraz doszedł trzeci, który jakby dopełnił tej kolekcji i to jest all I need właściwie. Oprócz regularnych cieni, których używam na różne okazje, na taki szybki, naprawdę 5-minutowy makijaż, to sprawdza się doskonale oraz doskonale sprawdzi się też w trakcie podróży. No okej, miałam przynieść jedną rzecz, a przyniosłam tak naprawdę, od razu złapałam, słuchajcie, ulubieńców, ale nie da się mówić tutaj jeszcze na stojąco o wszystkim, więc najpierw opowiem Wam o tych nowościach. Tak więc tego cienia użyłam jako bazy, następnie ciemnego brązu użyłam na dolnej powiece i na górnej w kąciku zewnętrznym, żeby powiększyć optycznie oko, i od kącika wewnętrznego użyłam takiego rozświetlającego, bardzo, bardzo fajnego, perłowego koloru. Bardzo lubię te nowe cienie z Bobbi Brown i stworzyły one dosyć mocną konkurencję <laughs> do moich drugich ulubionych, także teraz nie wiem, które są bardziej ulubione. Cieni, które Wam teraz pokażę, to są takie cienie, widzicie, już kiedyś pokazywałam, one też są dosyć intensywnie przeze mnie używane. Cienie, które no, są w podobnej kolorystyce. To jest ta baza, to jest jakby cień ciemniejszy, a to jest taka perełka, więc też to są świetne zestawy i te malutkie cienie, tak, dla mnie trzy w jednym to są dokładnie moje kolory, ale są też chyba inne odcienie. I te kredeczki, słuchajcie, bardzo fajne na podróże. Dobra, myślę, że jeśli chcecie, to o makijażu Bobbi Brown mogłabym stworzyć całą nową serię, może takich szybkich filmików, ale to musicie tutaj zagłosować. Może Instagram będzie odpowiednim miejscem, żeby tego typu publikacje zamieszczać. Chciałam powiedzieć publikacje, publikować. Mam te rozświetlacze w dwóch rozmiarach. Mam właśnie takie duże i Tę samą wersję mam w takim minisku, no 1/4 tego mniej więcej. I też to mi się super sprawdza. Zresztą rozświetlacz to nie jest taki produkt do makijażu, którego używa się bardzo dużo. To są tak punktowo, miejscowo, więc super. Mam też tusz, który świetnie mi się sprawdza. Jest to Smoky Eye Mascara. Ja go mam w takiej wersji większej i w takiej wersji próbnej. Chciałam Wam pokazać najnowszą przesyłkę pierwszą, którą dostałam z Bobbi Brown i do końca nie wiem, co tam się znajduje. Otwórzmy ją razem i jest to chyba już jakiś świąteczny sygnał do influencerek, także otwieramy. Ok, tutaj są nowości, a tutaj są bombki Bobbi Brown. To, co otwieramy najpierw. Może nowości. Bombki. Bombki zachowam dla siebie albo pokażę Wam na Instagramie. Właśnie, w tych nowościach znajdziemy szminkę. Luxie Lipstick. Ja bardzo lubię, mam takie dwie szminki, na które często zwracacie uwagę. One są z Bobbi Brown. Jeżeli mam usta czerwone, takie krwiście czerwone, to jest to Parisian kolor. Szminka z Bobbi Brown, a jeżeli mam takie mocniejsze, dzisiaj mam sam błyszczyk, ale jeżeli mam takie bordeaux, właściwie bordeaux, taki ceglany kolor, ciemniejszy, też tak idealnie napigmentowany, to jest to Claret. I to są dwie szminki właśnie z Bobbi Brown. Ja myślę, że zajrzymy razem do tego odcienia. I one są naprawdę mega trwałe. Ta czerwona to totalnie zwraca uwagę, a z kolei Claret, jak się pomaluje do filmu, to zawsze jest kilka pytań, a ja oczywiście wiecie, że jestem świetna w podlinkowywaniu tych produktów, po prostu cudowna. Więc najczęściej się to po prostu nie podlinkowuje jakoś samo. To jest odcień tej szminki, więc widzicie, ona jest troszkę podobna do Claret. Musiałabym je porównać ze sobą. Bardzo sympatyczny odcień i wydaje mi się, że jest to podobna szminka do Claret, troszeczkę. Także w kolejnych wideo będziecie mogły oglądać mnie w tym fantastycznym jesienno-zimowym kolorze. Zobaczmy, co jeszcze znalazło się w tym pudełeczku. Kolejna nowość od Bobbi Brown w tym sezonie to Jade. No nie mogę przeczytać. Jade Stone, nie mogę przeczytać <laughs> w ekraniku małym. Słuchajcie, Jade Stone. Zobaczmy, co to za paletka. Jest to paletka cieni. Bardzo lubię cienie. Wiecie, że mam ich <laughs> naprawdę dużo. Mam trochę cieni Morphe. One są fajnie napigmentowane. A to zobaczmy razem. Trochę, żeby nam lusterko nie przeszkadzało. Śliczne odcienie, śliczne.
Brązy, beże, biały, złoty. Cudo. To jest dokładnie to, czego ja używam. Także tutaj, o Jezus, jaki piękny złoty. Tutaj są trzy złote odcienie. Jest taki champagne, jest taki rose i jest taki gold gold. Dziękuję, Bobbi Brown. No wreszcie, wreszcie ktoś przygotował mi trzy złote odcienie i jeszcze jest taki khaki gold. Naprawdę super. I ciemna zieleń. Myślę, że każdym z tych cieni mogłabym się umalować i tutaj nie ma ani jednego koloru, który byłby dla mnie, nie wiem, jakiś bordo albo fiolet. Nie ma tu ani jednego koloru, którego bym nie chciała użyć, spróbować. Także wiecie, że w paletkach cieni zwykle tak jest, że używamy trzech, a reszta leży i są nowe i potem nie wiadomo, co z tą paletką zrobić. Też tak macie? Bo ja po prostu zawsze te skończone cienie potem trzymam po 5 lat te paletki, takie ze zużytymi jednym albo dwoma odcieniami i szkoda ich wyrzucić, bo są na przykład drogie, Chanel albo Estée Lauder i w ogóle. Dobra. Lecimy dalej. Czy ja jeszcze mam Wam coś do pokazania? Tak, tak, jest jeszcze jedna paczuszka. Jest to paczuszka z kremami marki i teraz kurczę, nie przygotowałam się, nie wiem, jak to się wymawia. Powiedzmy, że przeczytam po polsku. Eucerin, nie wiem, czy to jest po francusku. Podwójne działanie przeciwzmarszczkowe. I co mamy w tym zestawie PR-owym? Słuchajcie, naprawdę bardzo lubię te zestawy PR-owe, pięknie opakowane, wszystkie informacje o produkcie. Są to kremy z kwasem hialuronowym, więc idealne do mojego wieku. Krem na dzień, jak już powiedziałam, do skóry suchej, krem na noc oraz krem pod oczy. Normalne pojemności 50, sprawdźmy. 50, tak, 50 ml kremy i standardowa 15 w przypadku kremu pod oczy. Także słuchajcie, chyba wszystko Wam pokazałam z tych nowości. I teraz uwaga, w najbliższych dniach, czyli w poniedziałek może, w czwartek i w kolejny poniedziałek na pewno pojawią się przynajmniej dwa, jeśli nie trzy filmy z rewelacyjnymi nowościami polskich marek. Także jeśli lubicie marki Lovely Silk, to będę miała nowości z nowej kolekcji i zobaczycie, jak wyglądają na mnie te produkty. Będę miała rewelacyjną, rewelacyjną kolekcję, bo już zamówiłam i czekam, aż do mnie przyjdzie kolekcję marki Kazar. Tych butów będzie tak dużo, że ja zwariuję i wy oszalejecie, <laughs> tak mi się wydaje. I będę miała również cudowne nowości z More Moi i tym razem wybrałam takie rzeczy, że No, naprawdę bardzo mocno się zastanawiam, co z tych rzeczy zatrzymać, co powinno ze mną zostać na zawsze, bo chciałabym zostawić je wszystkie. Między innymi ten cudowny sweterek z kaszmirem. On ma taki kolor jasnego beżu, ale słuchajcie, ja nie będę się dziś o tym rozwodzić. Oczywiście pewnie odkopię mój kod rabatowy, także będzie w opisie do More Moi. Teraz jest oferta z okazji Black Friday, więc nie wiem, czy ten kod będzie działał. Jeśli nie, to poczekajcie spokojnie albo kupujcie na Black Friday, a ja zaoferuję Wam kody rabatowe i pokażę Wam wszystkie świetne nowości, których jeszcze wcześniej nie było na kanale z marki More Moi. Pamiętajcie, będzie oddzielny film z Lovely Silk i będzie też film z Kazar. Naprawdę polskie marki, które uwielbiam i zobaczycie, jakie świetne nowości przygotowały dla nas na ten sezon. Kochani, dziękuję. Kto ma ochotę subskrybować, będzie mi mega, mega miło. Kto nie, to trudno, ominą Was różne fajne nowości, między innymi polskich <laughs> marek, które uwielbiam. I co? Dziś żegnam się z Wami i wracam do pracy. Buziaki. Pa!